Odcinek piąty. Koniec świata. Wyobraźcie sobie człowieka. Jego nerka zaczyna niespodziewanie hodować dodatkowe komórki i używa ich jako narzędzi. Gromadzi ich coraz więcej. Pewnego dnia stwierdza, że może stworzyć niezależne państwo nerkowe i potrzebuje do tego więcej miejsca, więc zaczyna się rozpychać. Podporządkowuje sobie inne narządy. Nie jest już naturalną częścią organizmu i nie czuje się z nim jednością, tylko mentalnie oddziela się od niego. To oddzielenie oczywiście powoduje poczucie zagrożenia. Jeżeli nie jestem elementem wspólnoty, to muszę się przed nią bronić, bo pewnie zostanę zaatakowany. Tak właśnie rodzi się strach, który staje się siłą napędową dalszego rozwoju. Nikt już nie pamięta, o co chodziło na początku, kto i po co stworzył tę pierwszą obcą komórkę, w jaki sposób one zostały namnożone i czemu miały służyć. Umysłami zaczyna rządzić strach, który każe tworzyć dodatkowe mury i podziały, powoływać instytucje kontrolujące, spisywać zasady i prawa. Wszystko musi otrzymać czytelną etykietę, wszystko musi zostać uporządkowane i wpisane w pewien system. Wtedy przerażony umysł ma nadzieję, że zazna ulgi, ale ukojenie w takim świecie nie istnieje. I nasza cywilizacja jest właśnie takim światem podzielonym. Stało się z nami coś takiego jak z tą nerką, która chciała przejąć kontrolę nad ciałem. Ta nerka to my, czyli ludzkość, a ciało to matka natura. Nerka upiera się, że nie chce być równoprawnym elementem organizmu i krzyczy, że w ogóle go nie potrzebuje, że jest od niego mądrzejsza, że organizm powinien się jej podporządkować. Ale choćby nawet zdobyła złoty megafon i krzyczała jeszcze głośniej, to prędzej czy później zostanie przez organizm zniszczona. Być może doprowadzi jednocześnie do śmierci całego ciała, na pewno jednak nie przeżyje. I na tym właśnie polega to, co grozi nam w najbliższej przyszłości. Ludzkość od wieków zachowuje się jak nerka, która żąda autonomii. Narzuca swoją wolę i terroryzuje inne narządy. Dawno już straciła poczucie łączności z organizmem, którego jest częścią. Odłączyła się od źródła, zamiast tego koncentrując się na strachu i na wojnie. I ten zapowiadany koniec świata to moment, kiedy ludzkość skoncentrowana na myśleniu dzielącym, materialistycznym i pełnym strachu zostanie po prostu usunięta. To był piąty i ostatni fragment książki Teoria bezwzględności, która właśnie ukazała się w wydawnictwie G plus J.